Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w pomarańczowych barwach. Dziś, moi drodzy, przewaga linii. Mamy dwie sztuki super linii, Zodiaka, bonus siedem i mega linię. Wczoraj był odcinek w barwach fioletu. Nie poszło nam aż tak źle na nim, a miejmy nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam jeszcze lepiej niż wczoraj. Także, kochani, zaczynamy, bo troszkę tych linii mamy. Nawet mi się zrymowało, a zaczniemy od właśnie super linii. Także, kochani, zdrapka z numerkiem ósmym. I zaczynajmy. Trzymajcie mocno kciuki, a szukamy arbuza i łodzi. Arbuz i łódź. Mamy dwa arbuzy. O, jest i trzeci. Łódka również się trafia. Kolejna łódź. Tutaj mamy arbuza. I tutaj jeszcze dwie łódki na zakończenie poszukiwań. A jeszcze jedna była. No to teraz tęcza i kości. Tęcza i kości. Tutaj nic, tutaj mamy tęczę. Mamy też parkę. Tęcza, tęcza i kości już więcej nie ma. No to jedziemy kolejne. Balony i cytryna. Balony i cytryny. Cytryna jest. Balony również. Mamy balony i cytryn więcej nie ma. Piłka i gwiazda. Piłki i gwiazdy szukamy. Piłka jest. I jest też druga. No, gwiazdki tym razem poskąpili. To jak nie było gwiazdki, może będzie księżyc wraz z okularami. Księżyc mamy. Okularki też są. Tutaj nic, ale za to tutaj zobaczcie, mamy ładnie trzy księżyce i parę okularów. Ptak i serducho. No to szukajmy. Ptaki i serducha. Serce jest. Ptak również się pojawił i tutaj już nic. No to klucz i słońce. Klucz na szczycie. Słonko również zawitało. Kolejne słonko i kolejny klucz. No ładnie się otwiera. A tymczasem moneta i korona. Korona jest. Jest i druga. No jest i trzecia. Zobaczmy, jak to z monetą będzie. No monety brak.
Parasol i diament. Parasole i diamenty. Diamencik jest. Parasola nie ma. No to rolki i biedrona. Rolki, biedrona. Biedronkę mamy. I ostatnie dwa symbole. Podkowa i motylek. No to szukajmy. Motylek jest i słuchajcie, mamy linię. Także fajnie się zaczyna. Wczoraj też zaczęliśmy draping wygraną, nie? Motyl i podkówki nie ma. Ale dobra, mamy jedną linię, arbuz, tęcza i motyl był. A więc wygraliśmy tutaj pięć złotych zwrotu. Także rozpoczynamy wygraną. Mam nadzieję, że tak się draping nie skończy tą jedną zdrapką. Pierwsze super linie. No, spisały się bardzo ładnie. No to zobaczymy, co na to numerek dwunasty. Tam mieliśmy ósemkę i jedziemy. A zaczynamy od kwiatka i od roweru. Kwiat i rower. No i Wam powiem, że zaczynamy, no, zaczynamy cienko. Pusty przelot. Parasol i sakwa. No to szukamy parasol jeden, parasol drugi. Mamy też sakiewkę. Kolejne symbole się ładnie sypią. No i tu jeszcze jedna sakiewka. Słonko i wiatrak. Są to kolejne symbole. Wiatrak obecny. Tutaj mamy znowu wiatrak. No a słonka jest słonko. Jest słonko, jest i wiatrak. A tutaj przy parasolu jeszcze pominięty wiatrak, ale znalazłam w porę. Łódź i motyl. No to jedziemy. Łódź i motyl. Motylek jest. Tutaj kolejny. Tutaj nic z tych rzeczy. I tutaj na dole, no łódka, tym razem pusty przelot. Leżak i piłka. Leżak i piłka. Leżak obecny. Mamy i drugi. Jest i trzeci. No ale z piłką chyba problem będzie. No, do samego końca piłeczki nie uświadczyliśmy. No to kolejne. Dzwon i kości. Są kości, jest i dzwon. Kolejny dzwonek. I jeszcze jeden. I na końcu wieńczymy kośćmi. Czapka i moneta. Czapka, moneta. No i tutaj znowu licho. Jedna monetka, jedna czapka. No ale wystąpiły nam tutaj. Arbuz i balony. Arbuzy i balony mile widziane.
I choć mile widziane, to się nie pojawiły. No to może z lodami i z podkowami będzie już lepiej. Lody i podkowy. Podkowa jest. Mamy kolejną, jest i lód. Tu kolejna podkówka, jeszcze jedna. A balony były, zobaczcie. No jednak były. No to teraz tęcza i rolki. I tak, rolka jest. Tutaj kolejna. I tutaj jeszcze jedna. Dobra, ostatnie dwa symbole. No jeszcze możemy coś tutaj rozwinąć. A będą to klapki i klucz. I teraz jedziemy od dołu, klapki i klucz. Tutaj nic. Tutaj mamy w parze. Były też jeszcze jedne klapki. I są jeszcze jedne. I Wam powiem, że nic już więcej nie rozwiniemy. Kontrolne literki. Przeróżniaste, trzy różne. Głównej nie mamy, a więc zdrapka pusta. Także drugie superlinie, no nie tym razem. No to teraz może zodiaczek z numerkiem trzynastym. Szukamy gwiazdki, szukamy księżyca. No i trzymajcie mocno kciuki. Właśnie za te dwa symbole. A mamy planetę, jest U F O, jest jednorożec, żółw, konik, portyk, miś, teleskop, naczynie. No fajnie by było, jakby któryś z wygrywających symboli nam tutaj wskoczył. No ale na razie to się nie zapowiada. Mamy ziemię, jest kotwica, jest delfin, krab i kochani, trzy ostatnie szanse. Także trzy, dwa, jeden, zero. Jest zero, nie ma wygrywającego symbolu, a więc kochani, no na tej zdrapce pusto. Ale może to odmienić neonowy bonus siedem z numerkiem czwartym, gdy znajdziemy siódemkę albo worek. Siódemka pomnoży nam wygraną razy dwa, ale z worka też bym się bardzo ucieszyła. A mamy kostkę, winogrono, motylka, serducho, karo, kapelusz, śliwka, cytryna. Jakie duże te cytryny, nie? W porównaniu do innych owoców. Wiśnie, chmura, kwiat, banan, trefl, bluzka. I kochani, no zmierzamy do końca zdrapki, a wygraną właśnie widać. Mamy worek, także coś tutaj będzie. No na pusto z tej zdrapki nie wyjdziemy. Dalej ananas, nuta, aparat i na końcu mamy na osłodę melona. Worek jest, a pod workiem dziesięć złotych zwrotu. Także dobry i zwrocik. Bilans nam się troszeczkę zwiększa. A kontrolne literki to trzy razy B. Także tutaj dyszka. A naszą pulę wygranych może zwiększyć mega linia. Z numerkiem siódmym zobaczmy, czy ta siódemka będzie szczęśliwa. Oby taka była.
I zaczynajmy. A szukamy loda i flaminga. I jedziemy. Loda mamy. Tutaj jest drugi, pod nim zaraz flaming czekał. Tutaj nic, tutaj podobnie. O, jest flaming. Jest i lód, jest i druga gałka. Kolejny lód. I na ostatku jeszcze jeden lód. No, lody przeważyły te flamingi, nie? Gwiazdka i naszyjnik. No to jedziemy. Gwiazdki i naszyjniki. Naszyjnik jest. Jest i drugi. Tu mamy trzeci. No, naszyjniki teraz ładnie obrodziły, ale za to gwiazdek nie widać. A jeszcze pewnie po drodze coś pominęłam. No dobra. Żółw i winogrono. No to lecimy. Żółw i winogrono. Winogronko jedno jest i drugie. Przydałoby się teraz, żeby jakiś żółw nam wpadł. O, i zobaczcie teraz winogrono razem z żółwiem. Tutaj nic. O, zobaczcie. Mówiłam, że przeoczyłam jeden naszyjnik. Winogrono, żółw. Dobra. Sakwa i autko. Sakwa i auto. Jest sakwa. Tu na razie nic nie widać. Sakwa i auto. Tu mamy sakiewkę, jest i następna. Tutaj kolejna sakwa. I tutaj coś. No auta nie było. No chyba, że znowu przespałam. Ale chyba nie. Rower i liść. No to szukamy. Listek jest. Są kolejne. O, tutaj mamy ładnie rowerki. Kolejny liść. Tu ładnie w parce sobie ustawiły się. Liść i rower. Dobra, mamy listek i rowerów więcej nie ma. Listków zresztą też. Popcorn i łódź. Popcorn i łódź.
I Wam powiem, że nastała niezręczna cisza. No nie ma ani popcornu, ani łodzi. No to może będzie korona i motyl. Motylek mamy. Koronki, zobaczcie, tutaj ładnie się ustawiły. Jest i motyl. Jest kolejny. A łódka była. Widzicie? A my szukamy korony i motyla. Kolejna korona. Korona i motyl. Jest kolejna. Motylek, korona i to by było na tyle. Dobra, kolejne symbole. Podkowa i szminka. Podkowa i szminka. Tu nic, tu nic. No szminkę gdzieś widziałam. O, tutaj chyba ją widziałam. O, tu jest jeszcze jedna. I kolejna. Na podkowy, podkowy nie ma. Jest podkowa na sam koniec. No już symboli nam coraz mniej zostaje, a tymczasem arbuz i pierścień. Arbuz i pierścień. Arbuz i pierścień. No nie ma, kolejny pusty przelot. Chyba że zaraz odnajdę jeden z tych symboli. Kłódka i cytryna. Kłódka i cytryna. Cytrynę mamy. No klucze są, ale kłódki nie widać. Tu kolejna cytrynka. Jeszcze jedna. No mam nadzieję, że kwaśnej miny nie będziemy robić po tej zdrapce. Moneta i zegar. Moneta i zegar. Mamy monetę. Jest kolejna. Zegar również zagościł na zdrapce. No ale to by było na tyle. Biedronka i piłka. Zobaczcie, jak tutaj licho, jeszcze nic nie mamy. Biedronka i piłka. Biedrona jest. Jest i kolejna. I piłka również była. No dobra. Dwa z czterech ostatnich symboli, a będzie to dzwon i klucz. No i w końcu tutaj w tej linii nam się coś odkryje, bo mamy dzwonek. Tutaj kolejny dzwonek. I jeszcze jeden. Jest klucz, jest klucz i jest też dzwonek.
I to na tyle. Dobra, ostatnie dwa symbole. No zobaczymy. Aparat i kości. No nie wiem, czy nam pomogą. Aparat i kości. Kości są tu. Kości są tu. Tutaj jeszcze jedne. Aparatu to chyba nie było. No nie było, nie było. Także kochani, no tutaj na zdrapce nie wygraliśmy nic, ale jest szansa na tego dolara. Możemy tutaj wygrać czterdzieści złotych, ale czy go wygramy, zadecyduje dolar. A mamy co u góry? Portfel? No oby dolar. No a zobaczcie, jak trafiłam, jest portfel. A że trafiłam, to powinnam te cztery dychy tutaj wygrać, prawda? Sytuacja na odcinku przedstawia nam się tak, że to, to tutaj było puste, ale część zdrapek wygrała. Neonowy bonus oddał dyszkę i super linie również oddały swój zwrocik. Także kochani, piętnaście złotych jest. A my, moi drodzy, testujemy dalej kolorki. Powiem Wam, że na jutro mam fajny kolorek przygotowany, ale jaki on będzie, to jest niespodzianka. A w komentarzach możecie pisać, jaki Waszym zdaniem wejdzie jutro kolorek. Był niebieski, był zielony, był fioletowy i dziś pomarańczowy. A na jutro wejdzie kolor i możecie napisać w komentarzach. Także kochani, ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i do następnego. No to pa!